Kury coraz częściej są wypuszczane. Patrzcie, jaką mają radochę. Grzebią, niezły <clears throat> bałagan robią, ale to nic. Już można wypuszczać częściej. Na ogrodzie wszystko porosło, już takiej szkody nie zrobią. Widzę, że wyjadają małe ślimaki, jaja ślimaków. Może w przyszłym roku będzie mniej. A co jest? Tutaj starucha dowodzi. Ale mają radochę, no.